Uwaga droniarze, mam ważny komunikat. Ważny szczególnie dla pilotów dronów z uprawnieniami N S T S, którym niedługo, być może, że przed końcem roku, wygasną uprawnienia. Kończy się data ważności. To ja Wam teraz pokażę, jak szybko i w prosty sposób przedłużyć Wasze uprawnienia o dwa lata. Prosta sprawa, naprawdę. Zanim jednak zaczniemy, to koniecznie pamiętajcie o subach, dzwoneczkach i kciukach w górę. Ja mam na imię Bartek, a to są przygody latającego czarodzieja. Lecimy! Kategoria szczególna jest przeznaczona dla operacji o średnim ryzyku, której parametry lotu wykraczają poza kategorię otwartą. Krótko mówiąc, z uprawnieniami N S T S możecie sobie pozwolić na znacznie więcej. Ale komu ja to mówię? Dziś nie mowa o tym, czy warto zrobić uprawnienia N S T S, ale jak je zatrzymać na dłużej. A sprawa jest prosta, wystarczy jedno oświadczenie. Logujecie się do swojego konta na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego, wybieracie profil operatora i tu w dolnej części, po prawej stronie, musicie odnaleźć właściwy fioletowy przycisk z napisem Generuj oświadczenie o operacji w kategorii szczególnej. Klikacie. Następnie wybieracie kategorię, która Was dotyczy, N S T S zero jeden, zero dwa czy zero pięć, co tam chcecie sobie przedłużyć, i klikacie Generuj oświadczenie. I już połowa roboty za Wami. Teraz wygenerowany dokument musicie dostarczyć do Urzędu Lotnictwa Cywilnego. I możecie to zrobić na dwa sposoby. Albo tradycyjnie drukujecie, podpisujecie i wysyłacie do Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Adres dokładny znajdziecie w opisie tego filmu. Albo podpisujecie i wysyłacie elektronicznie przez Epuap, wykorzystując podpis zaufany i profil zaufany. I teraz już Wam pozostało tylko trochę poczekać, aż Urząd Lotnictwa Cywilnego przedłuży Wam uprawnienia. I tu jeszcze jedna ważna informacja. Możecie to oczywiście, tą całą procedurę zrobić od razu, ale wówczas Wasze uprawnienia zostaną przedłużone do powiedzmy maja, czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli jednak Wasze uprawnienia są ważne do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to wówczas im bliżej tego terminu przejdziecie tą całą procedurę i to wyślecie to oświadczenie, wówczas ważność Waszych uprawnień będzie dłuższa o te kilka miesięcy. Czyli na przykład jeżeli zrobicie to w listopadzie, wówczas Wasze uprawnienia będą ważne, przedłużone i ważne do listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale to jeszcze nie wszystko. Pamiętajcie, że jeżeli faktycznie będziecie zwlekać do końca roku ze złożeniem tego oświadczenia, to może i zyskacie trochę czasu ważności Waszych uprawnień, te kilka miesięcy, ale jest wysoce prawdopodobne, że dużo więcej pilotów wpadnie na ten sam pomysł, żeby zrobić to pod koniec roku A Urząd Lotnictwa Cywilnego, jak każdy urząd, ma określone moce przerobowe i wówczas załatwienie sprawy może potrwać nieco dłużej. Najważniejsze jednak, żebyście pamiętali, żeby zrobić tą całą procedurę, którą opisałem, jeszcze przed wygaśnięciem Waszych uprawnień. Po złożeniu oświadczenia do urzędu myślę, że będzie trzeba poczekać jakieś może dwa, trzy tygodnie, ale po tym czasie Wasze uprawnienia, ich ważność zostanie przedłużona automatycznie odpowiednio o dwa lata. Myślę, że po tych dwóch, trzech tygodniach możecie sobie sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Jeszcze jedna sprawa. Może się zdarzyć tak, że gdy przejdziecie tą całą procedurę, odczekacie już swoje, sprawdzicie w systemie, w profilu operatora i tam data ważności Waszych uprawnień została zmieniona na ten, powiedzmy, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a w profilu pilota nadal będzie widniała stara data, czyli powiedzmy tam grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. No a te daty powinny, wiadomo, się pokrywać. Ale spokojnie, ustaliłem w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego, że te dane będą stopniowo i systematycznie uaktualniane. Nie tak dawno zrobiłem dla Was odcinek, w którym opowiadam, jak przedłużyć ważność profilu operatora. To też ważne w tym kontekście. Tu wyświetli Wam się link do tego odcinka i warto sprawdzić, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No to to by było na tyle. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, to zostawcie koniecznie kciuka w górę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to pamiętajcie, żeby kliknąć suba i dzwoneczek, bo to pomaga mi rozwijać ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!